Widzowie, idzie duża burza. Gigantyczna, jednak Ludmiły dziś nie na... Błysło. O kurde. Boję się. Dobra, szybko nagram ten pociąg i lecę na chatek. Nie, bo to już błyska, to, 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 już, to, już, nie, to już jest niebezpieczne. I czemu ja tu polazłem? Jestem... No, jejku. Dobra. Burza jest coraz bliżej. Przechodzi? Na pewno nie przejdzie.